Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony J T K i dzisiaj gramy w Seven Days to Die. W zamiarach miałem, e, nagrać, e, Robocrafta, przy czym mam problemy z połączeniem. O co za tym idzie, Robocrafta chwilowo nie będzie. Po prostu wbijam, prawda, tam do bitwy i jest problem. I to dość poważny. Wiecie co, to będzie szybciej mi to rozwalić. No i, prawda, wbijam do bitwy, po czym mnie nagle z niej wywala, albo jak jestem z kimś w Plutonie, albo jak jestem w, e, z kimś w Plutonie, to wtedy załóżmy, e, tamtą osobę wbija, a ja zostaję. Albo na odwrót, ja wbijam, jestem wtedy sam. Więc póki nie, nie uda mi się ogarnąć tych problemów, no to niestety, e, to niestety nie będę w stanie nagrywać Robocrafta. Mam nadzieję, że ci, co są wielkimi fanami tej gry, przeżyją. No i na razie zadowolą się innymi seriami na moim kanale. Tam jest jakieś biurko. Trochę ich tu za dużo, ja tam nie jestem w stanie znów wbić. A, standardowo. Okej. To jest jakiś sklep, tylko jeszcze nie wiem jaki. Wygląda na dosyć fajny i chciałbym go no, sprawdzić, co tam jest ciekawego. Przy czym jest tu trochę za dużo zombiaków. Tak, a ja też nie mam zbytnio nic ciekawego. Czym mógłbym ich pozabijać? Wow, wow. Okej. Czekajcie, bo ja tutaj krwawię i mi się oczywiście jak zwykle przyciski mylą. Co ja bym zrobił, gdybym nie miał tych apteczek? Dobra, odgoniłem ich tu trochę, przy czym to nic nie zmienia dalej, bo nie mam ich z czego nadal, nadal zabijać. Właśnie, mogłem użyć bandaża. Um, tak, będę musiał ich w końcu wytłuc i tak. Choć na razie się zastanawiam, jak to rozegrać. Hmm. A może to sobie zjemy? Będzie lepiej.
E, co można zrobić z puszek? Nie wiem, co można, więc nic, nic z nich nie robię. E, jestem... E, chwilowo to tak sobie chcę ich po prostu odgonić od tego sklepu i wtedy najwyżej podejdę do niego. Mhm. Czy mam broń w jakąś shotgunie? siedem nabojów. No może wystarczy. Oni tutaj mi nawet otworzyli przejście. Tylko przy czym dalej tutaj są, więc... Szybko, szybko, szybko. Biegnij. Co tutaj... Tutaj nie ma chyba nic w ogóle ciekawego z tego, co tak widzę. Już, już, już idą, już idą, no. Jakieś piwo, ale co mi z piwa? Aha, tutaj jest to pomieszczenie, to tutaj jest obok jakieś inne pewnie. Yy. Zrobimy to po minecraftowemu, czyli przez ścianę. Idą tutaj? Nie idą. Kilofem się szybko to rozwali. Nie będę bawić się w drzwi. Aha, to jest kibel. Aha. Kurczę, cały czas klikam e, zły przycisk. Tam było jeszcze jedno miejsce, ale myślałem, że to jest jakiś fajny sklep, a tymczasem się okazało, że tu nic takiego fajnego nie ma. Eee, to dodaje... A co to mi dodaje? Co jak tego użyję? Aha, no to pewnie zapobiega zwykłemu takiemu krwawieniu. Że sobie tutaj wejdę. Tak sobie popatrzę. Nie, nic tu nie ma ciekawego. Dobra, lecimy dalej. Dużo mam tej amunicji, przy czym ona mnie nie zbawia w żaden sposób. E, dobra, będę jeszcze musiał poćwiczyć strzelanie. <laughs> Tutaj pewnie nic ciekawego też nie będzie. Dokładnie. E, Unturned, właśnie. Chciałbym jeszcze poruszyć em, kwestię gry Unturned, bo tam z kolegą tak trochę pograliśmy sobie i stwierdziłem, że gra jest nawet całkiem spoko, pomimo tego, że grafika odpycha i to dosyć mocno, to pomyślałem sobie, że spokojnie można w nią pograć.
Czekajcie, tylko zabiję. Okej. No, żadnych psów nie ma. Yy, amunicji też niestety. <coughs> Przepraszam. I tak się zastanawiałem, czy nie nagrać po prostu serii multiplayer z Unturned. Tylko chciałbym wiedzieć, co, co, co wy na to. Czy chcecie, czy nie chcecie. Przez krzak się nawet nie da przejść. Gdyż dla mnie to nie ma problemu. Wtedy by była jakaś dodatkowa seria. Oczywiście gra, nie, jeśli chodzi o grafikę, nie jest jakaś cudowna, więc nie wymagajmy cudów. Dobra, z siekiery. Tak samo z Seven Days, ja też bym z wielką chęcią nagrał z kimś serię, tylko niestety no, chwilowo nie mam z kim, ale myślę, że to też jest kwestia czasu. Nie wiem, co to jest. To jest jakieś... Tak, teraz pięć milionów zombiaków mi się zwali na łeb. No już mnie chciał uderzyć, widzicie jaki cwaniak? Dobra, ja myślę, że możemy wbić do tamtego domu najdalej. O, nawet tam u góry jakiś stoi. Dobra, no, mam nadzieję, że jak spadnie, to zginie. Bo przynajmniej jak będzie spadać, to mi nie spadnie na łeb. Widzę, że to jakieś wzmocnione jest. A jednak nie. Co to jest za sklep? Cii, po cichutku to sobie wbijemy. Okej. Co z tego, że stała koło mnie? Z kogo to właściwie obchodzi? Jestem wyczuwalny, ale mam nadzieję, że przez tego u góry, a nie przez te jakieś... Wiecie tam. Dzień dobry. Okej. Okay. To jest jakiś fajnie zabarykadowany dom. Nic mi tu nie idzie, nie idzie, dobra. Przydałoby się znaleźć trochę więcej amunicji. No i oczywiście dalej tego augera szukam, prawda?
Okej. Czy to jest jakaś skrzynka? Może coś w niej będzie ciekawego? Oczywiście nic. Chyba mi wyszedł ktoś na dach. Albo przynajmniej próbuje wyjść. Tu jest cała masa tych zombiaków. Czy ja mam jakieś piórka? Nic nie mam. Tu też, tu też. Zjemy sobie coś. I co, ja tutaj będę chyba musiał poszukać trochę tego więcej. Nie wiem, coś ciekawego znaleźć. Kurczę. Czuję się na razie tutaj uwięziony. Tamten, tamten dom ciekawie wygląda. Okej. Już jestem. Przy czym jest kolejny mały problem. Otworzyłem sobie tam przejście, znalazłem safe. Przy czym no właśnie ta horda zombiaków mnie goni. I na sto procent nie zdążę otworzyć tego sejfu. Dodatkowo nie mam ich za bardzo czym zabić. To jest kolejny jak zwykle mój problem. Na razie sobie radzę jak mogę, prawda? Mam jeszcze dziewięć amunicji, jak żadnym nie chybię, to teoretycznie powinno starczyć. Nic za mną. E, za mną w sumie to nic. A, dobra. Nie wiem, jak dla mnie to by po-, powinien być double kill. Zużywam amunicję do snajperki, tak wiem. Dobra, wystarczy już chyba. Kurde, jaki zys, ja pierniczę. Jakby wymordować wszystkie zombiaki w okolicy, to miałbym w końcu spokój. Dodatkowo mam jeszcze jak taki rodzaj amunicji, który nie mam pojęcia do czego służy. To jest właśnie sześćdziesiąt cztery i nie mam pojęcia do czego ona służy. Do jakiej broni. Tak mi się wydaje, że do S M G.
Okej. Chyba wybiliśmy już wszystkich. Mam szczerą taką nadzieję i jesteśmy w stanie otwierać ten safe. No i to jest od nowa zabawa z Sesent Undetected, ale to już nie jest ważne. Wrac-, wracając do tematu Robocrafta, e, za niedługo już uzbieram dziewięćset punktów, będę mógł sobie kupić, e, Mega S M G. I nawet mam pomysł już na pojazd, to będzie latający. Oczywiście ja, ja mam jakiegoś fizia na punkcie latających, muszą latać, bo jak nie latają, to się po prostu coś, coś mi się dzieje. No i chyba w tym temacie to wszystko. E, cieszę się też, że w miarę oglądacie odcinki z Seven Daysa. Bardzo mnie to cieszy. O, będę musiał sobie jakąś broń skraftować, tylko po raz kolejny... E, tak, lewitujące drzwi w ogóle. Wow, wpadłem pod teksturę przez chwilę. E, poza tym jest <laughs> mały problem, jeśli chodzi właśnie... Nie no, już chyba prawie wszystkie zombiaki w okolicy wytukłem. Po prostu ten kilof jest dla mnie zbawieniem. W sumie w Seven Days da się bez problemu żyć. Nie potrzebujemy w tym celu żadnych jakichś... Nie potrzebujemy w tym celu jakichś, e, nie wiadomo, e, jakich rzeczy, prawda? Wystarczy po prostu biegać i zbierać piwo. <laughs> I tak, tutaj jest to. Liczę szczerze mówiąc na jakąś amunicję, która będzie w tym biurku, a nie jakieś, e, takie, mm, główienka. Tutaj nic ciekawego nie ma. Książki nie chce mi się czytać. To jest chyba jakiś bar. To jest kibel. Pewnie tutaj też jest jakiś kibel. Choć nie, tutaj wygląda to na dosyć ciekawe miejsce. Wiecie co? Wezmę sobie to łóżko, jeśli się da. I sobie postawię. No i teraz sobie zmieniłem w ten sposób spawna. O, o, to się przyda.
A jednak nie. <laughs> Myślałem, że to jest jakieś dobre coś, a to wszystko mi zmniejsza, czyli mam jeszcze gorszą zbroję niż aktualnie. No w sumie ta zbroja to mi yy, ratuje dupę, gdyż yy, tyle razy już oberwałem od tych wszystkich zombiaków. Hmm, o, tutaj gościu leży, nie zauważyłem go. No, po, po co ja w ogóle go sprawdzam, jak i tak on nic nie będzie miał ciekawego. E, szybciej będzie rozwalić ścianę, tak mi się wydaje, więc nie bawimy się w drzwi. Dzień trzeci, godzina jedenasta, czyli o dwunastej powinien być e, ten e, zlot. Powinien lecieć samolot i zrzucać nam paczuszki, może coś ciekawego w nim znajdziemy. E, w tej paczuszce. O, jest safe. Świetnie. E, zauważyłem, że mniej więcej potrzebuję tak, nie wiem, z około czterdzieści naboi. Albo do shotguna, albo do snajperki. Musiałbym każdego zombiaka zabijać na hita, kiedy właśnie sprawdzam takie miasto, żeby wytłuc je wszystkie. No i potem na spokojnie sprawdzać sobie na przykład taki safe. Pewnie tutaj też nic, no właśnie, nie będzie tu nic ciekawego. Na razie to zbieram. Gdzie już to już nie mam powoli gdzie tego trzymać. Ale myślę, że coś ciekawego się z tego zrobi. To auto nie było przeze mnie sprawdzane. Pewnie jakieś... O, leki. No, leki się przydadzą zawsze. Tego na razie nie biorę. Czy ten dom sprawdzałem? Tego domu nie sprawdzałem. Problem jest w tym, że powoli mi się kończy siekiera. Za chwilę będę musiał wziąć sobie właśnie tamtym z tego auta, jak tak dalej pójdzie. Nie obraziłbym się, jakby też w sejfach była amunicja. Bo części do broni w żaden sposób mnie nie urządzają. Ukryte przejście? <laughs> Dobra, nie, nie, nie wiem, czy to jakiś błąd, ale możemy to sprawdzić. Eee, słoików więcej mi nie potrzeba. O, piwo daje nam hydrację i jakieś tam jeszcze coś dziwne. Eee, spadło mi, prawda? Okej. Sprawdzimy sobie jeszcze ten domek. To jest takie zwiedzanie miasta w sumie. Co daje mi ten efekt piwa? Hmm, piwo powinno zabierać staminę, w tym czasie ono nam ją daje. To jest trochę dziwne.
Czekajcie, czy ten pakiet, y, crafting, y, ulepszy mi siekierkę? Czy to jest tylko do takich broni? Mhm, dobra. Liczyłem na to, że będę mógł sobie siekierę ulepszyć, gdyż y, <laughs> co mi z broni, jak nie mam y, tego, amunicji. A siekiera zawsze broń biała się nie zacina, nigdy się nic z nią nie dzieje. Tego nie zbieramy. O, tutaj może sobie weźmiemy, to tego też nie potrzebuję. I tutaj oczywiście też nic ciekawego. Wybiegniemy sobie na górę, sprawdzę, co tutaj jest. Tu jest to, co było na dole. To jest pewnie kibel. Um, jakaś czapeczka, nie biorę tego, bo nie potrzebuję. U góry też nic ciekawego nie będzie. Nie wiem, tutaj jest gdzieś safe jakiś, czy coś. To mnie interesuje. To jest kill off w takim razie będzie potrzebny. Po dźwiękach się rozpoznaje. To jest, to jest miłe z, ze strony twórców, że dali, że się po dźwiękach rozpoznaje, prawda? Czym się wydobywa dany blok. Nic nie ma. Okej. Tego auta chyba też jeszcze nie sprawdzałem, a nie, jednak sprawdzałem. Tego domu nie sprawdzałem. Patrzcie, patrzcie, widzicie? Widzicie? Tam u góry sobie stoi. Czyli nie wytłukłem wszystkich zombiaków. Nie no, kurczę, liczyłem na to, że jak będę kucać, to będę w stanie przejść przez kratkę wielkości jeden. Ale jednak nie. Gościu próbował się e, zamknąć za ścianą, o. <laughs> Zamurować się próbował, ale chyba mu nie wyszło. Tutaj nic, nic. Powiem wam, że trochę puste te domki. Tutaj już byłem i tutaj też już byłem. Dobra, liczyłem na to, że coś znajdziemy fajnego. Lecz niestety. Dobra, lecimy dalej przed siebie. Okej, leci airdrop. Nie wiem czemu o jedenastej pięćdziesiąt osiem. Tam widzę skrzyneczkę, więc sobie pod nią podbiegniemy. Ona jest w miarę blisko. Choć zakładam, że pewnie też nic ciekawego w niej nie będzie. Będą na pewno jakieś bronie. A ja potrzebuję amunicji. O, i leci drugi samolot. To też jest jeszcze bardziej zajebiste. Okej, mamy dwie skrzyneczki.
Ogólnie os- ostatnio wszystko mi się pieprzy na komputerze. Dokładnie wszystko. E, gry mi się bagują, no to jest jakaś po prostu masakra. I nie wiem, czy nie będę robić formata, no ale to zobaczymy. Tam jest jakiś obóz. Ale tam też nic ciekawego nie będzie. I moim priorytetem jest znaleźć, znaleźć Augera. Ten zombiak już za mną. A, niech lezie. O, apteczki się przydadzą. Jeszcze więcej leków, jeszcze więcej antybiotyków. Kurde, te apteczki są takie cenne. Co ja mogę wypieprzyć? Słoiki. I co jeszcze? Klucz francuski, łopatę. Łopaty też nie używam. Lecimy do drugiej skrzynki. Skoro już mamy aż tyle tych apteczek, to możemy sobie jedną zużyć. I lecimy do drugiej. O, przy okazji znalazłem jakiś budynek. O, nawet drugi budynek. Ten sobie możemy sprawdzić. Choć to zależy, co będzie tam. Znaczy, co będzie w skrzyneczce, prawda? Bo jeśli nie będzie jakiejś amunicji, to nie chcę się pchać, bo to wygląda na jakiś sąd czy coś takiego. Okej. Jeszcze więcej apteczek, jeszcze więcej leków, antybiotyków, jakieś magazyny. Okej, to jest naprawdę masakra. Ja tego już nie zbieram, bo nie potrzebuję. Tam nic ciekawego, to wygląda bardziej ciekawie. Tam jest też jakiś most. Cały czas liczę na to, że znajdę jakąś fajną amunicję. Więc to jest takie bardziej łudzenie się. Bo z tego co widzę, to raczej mój survival będzie wyglądać na tym, że po prostu będę jebać apteczkami jedną na drugą. A dobra, niech oni to rozwalą. Zwłaszcza kiedy ja nie mam już powoli czym ich zabijać. O, zabiję cię. Nie ma, co z tego, że nie mam czym. Tak, oczywiście standardowo nie trafiłem sobie. Trochę ich tam dużo. A jeszcze ciebie mi brakowało.
Jak mi się jeszcze siekiera zepsuje, to się wkurzę. Dobra, apteczka. Oczywiście zero amunicji. Tak, teraz będę mógł pizgać tymi apteczkami, ile mi się żywnie podoba, bo... Bo czemu nie? Choć one się przydadzą, jak już sobie zrobimy jakąś bazę, bo chwilowo to widzicie, ja żadnej skrzynki do... Jest trzeci dzień, a ja nawet żadnej skrzynki nie, nie postawiłem. Te bulety, jak to mnie wkurwia po prostu, no nie mam, nie mam totalnie co z tym zrobić. Dodatkowo będę musiał sobie garnąć te, te, te shotguny i to wszystko, ale to też nie teraz. Krok bolty. Zastanawiam się, jak tu wejść, żeby było fajnie. Bo mi braknie siekiery, no. Czym ja ich będę bić? Bronią się nie da. A siekiera by się przydała. Ale nie, na, na serio się nie da. Tego się nie da z tym. W żaden sposób. Ciężka sprawa. Aha, to są jeszcze jakieś inne. Dobra, to tych zwykłych się pozbędziemy. O kurde, nie, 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 nie. Nie, nie tym razem. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym filmem. I wbić także na fanpage'a i zalajkować. No i, no i skończyła mi się siekiera. A więc trzymajcie się. Cześć.